Uwaga. Pawle Żuchowski. Z Waszyngtonu do Szczecinka jest kawał drogi i stało się. Dziś w nocy dowiedziałem się, że ja mam to zrobić. Dopadłeś mnie w Szczecinku, w moim ukochanym mieście, gdzie jestem na urlopie, razem z Jurą Kołtowiczem, jego synem i moim synem. Wypoczywamy tutaj. E, no i nie jest specjalnie ciepło, bo to są warunki dla ekstremalnych sportowców dzisiaj. No ale okej. Nominuję Artura Siódmiaka, Maćka Cnotę z mojej redakcji T V N dwadzieścia cztery z Gdańska i mojego przyjaciela Maćka Chudzika, który jest mieszkańcem Szczecinka, no bo trzeba podkreślić tutaj ten aspekt, jest również wake'owcem. Więc panowie, czas na was. Miało być bez lodu. Zimno. Miało być bez lodu. Tam ponoć jest ciepło.
Jedziemy.
Jedziemy.
Miało być bez